Witam wszystkich bardzo serdecznie widzowie w kolejnym widzowie odcinku. Mamy widzowie już grudzień widzowie, więc mamy połowę sezonu za nami. Więc możemy zobaczyć sobie na skład, jakie tam brameczki wpadały. To jest ostatnie w sumie wszystkie te sezony oczywiście, pierwszy sezon. To jest połowa tam sezonu i jak tam wygląda sytuacja, kto ile miał bramek na razie, to sobie sobie lecimy na sam dół. piętnaście ma Osborne, a aktualnie ma on kontuzję, ma na osiem tygodni. Zobaczcie, no chłop ma tyle bramek, a Halif ma dziesięć, o mój Boże. Z czego popatrząc strefy żadnej nie zdobył, ale no chłop naprawdę się dobrze rozwija w naszym klubie. Oby mu dalej to przysłużyło. Mamy tu Sandersona. No tutaj w młodzież będziemy troszeczkę inwestować i to faktycznie na propsie, więc zobacz, dzisiaj troszeczkę mamy taki, taki zapał i zobaczymy dzisiaj szkółkę juniorów. Jak tam w szkółce juniorów sobie radzą? Ali, Luka Nowak, no tam zobaczcie, tam mają powyżej pięćdziesięciu dziewięciu overalla. Z czego to potencjał by tam im wyszedł naprawdę na wysokim poziomie, więc możemy ich powoli wpuszczać na boisko później. Ale sobie jeszcze tam troszeczkę planują, tutaj poza składem. A my lecimy dalej rozgrywkami. Dzisiaj mamy mecze F A Cup. Mamy drugą rundę, mamy remis, więc przypał dosyć. To jest powtórny mecz, który gramy, więc musimy wygrać. Bo powtórny mecz zawsze jest w razie W, gdybyśmy z kimś tam przegrali. Mamy grudzień, to tam był w ogóle piłkarzem roku, nie sprawdzałem, ale chyba Benzema to był. Więc no. Mam nadzieję, że muzyka jest włączona, P S ustawiłem opcję, że podczas streamingowania włącza mi muzykę. Teraz w FIFA. No i cóż, potem mamy, będziemy mieli mecze ligowe. Zobaczymy, jaka jest sytuacja w meczach ligowych, bo to naj, naj, najbardziej interesik. Gramy meczek, oczywiście pominiemy chyba. Też no, nie wiem, czy ryzyko, nie? Może ryzykuję, bo mogę przegrać ten mecz, aczkolwiek... A mam samą drużynę wymeczoną. Ryzykuję. I... Na raciur. Błagam, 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 błagam. Turnen Motch. Wygraliśmy! No jest! Widzę, dobrze. Ali oczywiście ostatnią brameczkę. Zobaczymy. Ciekawe, czy mi się pasuje na apaskę kapitańską, jestem tego ciekaw. Więc no cóż, myślę, że kilka jeszcze takich sezonów na pewno będzie na, na smakowe. Jeszcze zobaczymy dzisiaj grudzień, bo faktycznie może w grudniu będzie troszeczkę też fajnych zawodników, troszeczkę sobie kupimy dzisiaj. Może tak za darmo, jak będzie jakiś tam, wiecie, na wolnym transferze. Na przykład Benzema, ty, to będzie dobre. Raz miałem Benzema u mnie w FIFA dwadzieścia trzy, w moim karierze zawodnika, w karierze menedżera jest na wolnym transferze i go kupiłem, więc tutaj może być tak samo. I mm, ciul, zapłacę byle tyle, ile będzie chciał, nie? Żeby go kurde kupić i żeby z nami grał, no chłop. Dobra, jak tam liga? Dzisiaj udziałem sobie. Jesteśmy na trzecim miejscu, sztos. Dobra, nie tak źle, ale no troszeczkę się pokombinowało. No w razie W zobaczcie sobie, jak tam liga, bo ja powinienem wam w każdym odcinku tą ligę pokazywać, a nie pokazuję zawsze. Jesteśmy na daleko od strefy spadkowej, myślę, że musimy utrzymać tylko to szóste miejsce.
Bo jesteśmy na razie w playoffach, no nie? Na drugim miejscu pozwoliłby nam wejść automatycznie awans, więc brakuje nam jeszcze jeden punkcik, żeby być i jeszcze możemy wygrać tą ligę. Więc postaramy się o wygraną ligę. To jest, to jest, to jest dwudziesta piąta kolejka. dwadzieścia cztery kolejek za nami. No zobacz, liga taka se. No no, no nie tak źle jest z tą ligą. Nie jest aż tak źle. Przed meczem zawsze będę wam pokazywał te mecze wszystkie te. Jeszcze w każdym odcinku wam powiem wam to pokazywać, nie? Więc yy, no. Ten mecz to pozwolę pominąć. <laughs> Ostatni mecz pomijamy. Następny mecz oczywiście będziemy grać. Już. Czyli będziemy symulować po prostu. Będzie to najlepsza ta metoda. Tournament wygrana, no jest. Dobra, wygraliśmy, więc to się liczy. Lecimy dalej. Więc aczkolwiek, no, jeżeli byście chcieli też karierę zawodnika, bo chciałbym już zagrać, ale już niecierpliwie się, to dajcie znać, bo możemy powoli zagrać już, nie? Więc lecimy dalej. Mamy zaraz ten lipiec. Kolejny mamy mecz w lidze. I może pominiemy, ty, kolejny meczek z typem, który ma... Na którym typek jest w miejscu? Ile ma punktów? czterdzieści pięć, o kurde. Mm, kurde. No jest trochę niżej u nas, ale dobra. Um, kurczę, dobra, symulujemy meczyk ten. Symulujemy sobie dzisiaj ten meczyk. Dzisiaj symulujemy ten meczek oczywiście. Bo chcę ten mecz kontrolować. Uwaga, w tym trybie postęp... No i dobrze, nie chcę śledzonych tutaj tych wstępów. Kurde, mam to włączone chyba to mam. <laughs> Dobra. Więc tak jak mówię, no kurde, musimy wejść w szczeble. Liga konferencji musi być nasza, ale żebyśmy grali w lidze, żebyśmy grali w Premier League, to potrzebujemy jeszcze jeden sezon, bo w kolejnym sezonie, w drugim będziemy grać Premier League.
Zaczynamy, zaczynamy. Jest pierwszy gol spotkania.
Oj, trafiliśmy, w ogóle myślałem, że to ja pierdzielę, to pomijam już.
Mamy gola. Tak, mają teraz dwa gole przewagi.
Nie ma ciula, że to przegram.
Rywal jest bardzo trudny.
To nie ma szans, że to przegram. trzy zero, kurde. Dobra, ja mogę ten, dwie mecze bierzemy, nie, nie bierzemy. A że to Bowden trafił Brodszow. Trzy zmiany zrobiłem, nie, dwie zrobiłem zmiany, no dobra. I tutaj nie będziemy grać gry meczy, tutaj żadnych meczów nie będziemy oczywiście grać, tylko będziemy symulować sobie. No i będziemy też to pomijać, to ma być właśnie prawdziwe. Czasami czasem będziemy sobie nawzajem pomagać oczywiście naszym drużynie, żebyśmy wygrali, tak wiadomo. Czasami będę wchodzić na boisko, żeby pomóc drużynie, a na normalnie to będziemy symulować te wszystkie mecze w razie W, jakbyśmy się tam chcieli wygrać, nie? Więc tak też musimy na to zwracać uwagę. Mm, teraz będzie styczeń i w styczniu troszeczkę sobie pokombinujemy rzeczy, bo ja chcę zrobić jakieś pierwsze transfery kolejne, możliwie. I zaraz będzie styczeń, uwaga, uwaga, jeszcze, mam, jeszcze mamy mecz jeszcze przed tym styczniem, ja pierdolę, najwięcej czystych kont ma, nie wiem, czy to mój zawodnik był? O, ten mecz chyba wygram, to jeszcze ten mecz pominę. Zaryzykuję, bo czasami będziemy sobie te mecze symulować, żeby nie było. Symka, symulacja.
I wygrana, błagam, błagam. Dwie punkty, znaczy trzy punkty mamy w kieszeni. Kurde, może wygrajmy tą ligę. Może postarajmy się na drugie miejsce jeszcze powalczyć, bo jest duży potencjał, żebyśmy podzia- podziałali sobie w tym. Mm, kurde. Mm, właśnie. I zawsze tak po meczu będę wam czasami pokazał, a czasem, czasem będę wam pokazał tę tabelę, albo pod koniec odcinka, zależy jak to będzie wyglądało. E, więc no cóż, na razie mamy mecze ligowe, e, więc tak, tak nie jest aż tak źle. E, znowu ktoś do nas napisał, e, ten gościu. Spodziewałem się potem więcej oczywiście. Ale jest okres sporadyczny. No dobra. Może informacja o rynku transferowym. No właśnie, już jest styczeń, no właśnie. Ej, pójdźmy teraz na, na transfery, co o tym myślicie? Dzisiaj sobie zrobimy troszeczkę luzik od meczów. Mamy styczeń, nowy rok, więc to jest dobry znak. Ciekawe jak to tam będzie wyjdzie z ligi. Ciekawe jak to wygra nas Liga, Liga. Jak grałem swoją karierę, to tam, tam City i Real Madryt był w finale Ligi Mistrzów. A ciekawe jak będzie tutaj faktycznie w Realu Madryt, też w Realu. W realnym życiu. A tutaj ciekawe jak u mnie w karierze będzie grał na odcinkach. Dobra, idziemy szukać zawodników. Może ktoś jest zajebistym zawodnikiem na rynek, chociaż nie no, jeszcze transfer by mu się nie skończył. Ale poza listą klauzula następnego wolni zawodnicy poszukujemy. Zobaczymy jakie tam mamy. O, a żeby było łatwiej, jak to znaleźć, widzowie. Bo już tutaj właśnie zobaczcie, jak tutaj Tomi. O, ten będzie dobry. O, to on ma trzydzieści pięć lat, to nie. Zobaczcie, jak to mamy dobrych zawodników. Dmitro Riznik, kurde. Zobaczcie, ej, faktycznie jakby tutaj mamy zawodników na wolny transfer. E, to nie, nie ma sensu nawet. No słabiutko coś, ale tutaj ci zawodnicy są dobrzy, zobaczcie. Tavio Kimunen, zobaczcie, ten zawodnik on jest słabiutki na bank, ale ten już jest ciekawy. Ten tak samo jest ciekawy już, o ten już jest ciekawszy. Tempo ma w miarę git. Skoczność, siła. Ten też jest dobry. No ale nie kupujemy, nic ciekawego nie ma. E, jaki mamy tam w ogóle ten? Ja nigdy nie patrzyłem w trans, ja nigdy nie patrzyłem w finanse moje. Ile mamy pieniędzy? Nawet dziesięć milionów, dobra. A na plusie jesteśmy dosyć sporo, czy, czy tak mało? Ile mamy zysku? Milion na razie mamy zysku. Mamy się towary klubowe. Zarobki. Mamy na razie sprzedane bilety. pięć milionów na razie zrobić przez ten cały sezon. Towary klubowe mamy dwa, dwa, dwa miliony. Kamety. Nagrody pieniężne dziesięć pięć tysięcy. Sprzedaże biletów. No wydatki mamy na razie mało, to tam nic nie potrzebujemy. O Jezu, a to będzie długa kariera, widzę. Już nawet to jest realistyczne, więc trzeba zrobić jakiś pierwszy transfer kiedyś, faktycznie, bo kurde... No nikogo nie kupujemy, nie ma sensu. Mamy teraz pucharowe mecze. Jest to chyba Carabao Cup, albo nie. O! O, w mordę! Jestem debilem. Ale to nie dochodzi do mnie. Kogo ja kupywałem, widzowie? Co jest? Ej, kogoś kupywałem?
Ej, kogo ja kupowałem w Fifie? A jeszcze drugiego zawodnika kupiłem! Dobra! O, w młody jeden na to pół siana wydam. Pamiętam, że jednego kupiłem. O, tu będą jego koledzy fajni. Afif, to nie, to jest Ashraf Hakimi? Co? E. O kurde, ale fajne zdjęcia są. A, bo będzie, dobre, będzie miał dobre relacje. Co? What the fuck? A. No to jest ten chłop. Ej, co jest? To był on? Przecież on u mnie wcześniej grał i nagle teraz jest cutscenka, jak on do nas dołączył. Co jest? Kurde, nie rozumiem, o co chodzi. Lol. To są trochę cutscenki, co fajne. Jak ktoś odchodzi z klubu, no zresztą nieraz zobaczycie na pewno to. Ale kurde. O, Bradshaw. O, ja zacząłem mu przedłużyć kontrakt, dobra. O, też wam pokażę przedłużenie kontraktów w FIFA, no też wam to mogę pokazać, więc zobaczymy tam. Mm, to przedłużymy mu chyba kontrakt z Bradshawem, bo ktoś już jest z nim zainteresowany i chce go stracić, bo on gra teraz w pierwszym zespole. No i tutaj jest trochę realistyczna FIFA, zanim tutaj kupimy zajebistych zawodników, to... E, no, szkoda gadać. A tu chyba wszyscy mają taki kontrakt. No, cztery miesiące, sześć. No, płacimy mu na razie mało, więc dobra. Negocjuj kontrakt. Pokażę teraz negocjowanie kontraktów, żeby nie było. Żeby nie było. Na razie wam to pokażę. To jest taki ciekawy motyw. Zobaczcie, jak mam Gajera zajebisty. No to jest jego agent. Wam pokażę wam, jak tutaj przedłużymy kontrakt z naszym piłkarzem. Rozmowa z piłkarzem. To jest takie się negocjowanie kontraktu. O, jest rola w skacie kluczowa. No tak muszę i tak mu dać. W ogóle nie powinienem mu taką rolę dawać, ale no co, no to jest nasz, to jest nasz początkowy gracz w pierwszym zespole, więc muszę dać mu taką rolę. Jeszcze dam mu taką samą płacę. O sześć, o rok, o rok chcę przedłużenie, dobra, mi to pasuje chyba. Nie mogłem więcej dać w sumie, teraz pomyślałem. A ile chcę płacę, płacy? Nie chcę kozytnego, o to chodzi. Daję tyle co mu pieniędzy, tyle co mu pieniędzy mu dam. Bo ja nie chcę, kurde, te, te. Chuj, boję się o jego wynagrodzenie. Na razie daję tyle samo pieniędzy. Ale jak go stracę, widzowie. Ile on to zrobi? siedem tysięcy. No, tak damy mu na zachętę osiem. osiem, tak nic nie tracę to. Bonus za podpis mu dać? Mam mało wsiu pieniędzy, nie mogę tyle dawać. Nie, nie daję, pierdzielę.
Dobra, mamy to. O, powiem wam, że tutaj ciężko będzie negocjować kontrakty z takim, że mamy mało poniżej pieniędzy. Jak zarobimy pieniędzy sto milionów, to będzie ciężko totalnie, więc tutaj trzeba rozsądnie wydawać pieniądze teraz. To jest teraz realistyczna FIFA, tak jak ma się sto milionów, to wiadomo, to nie jest realistyczna FIFA, ale u mnie wtedy jest ciężka już. Teraz mamy pierwszy negocjowany kontrakt. Tamtego tak samo chyba już mu przedłużymy kontrakt, ale mu zlecimy może, co? No trochę mamy tutaj zlecenie kontraktów. sześć miesięcy. Da, zróbmy to, co? Bo ja nie chcę mieć żadnych problemów. Zleć przedłużenie. Zacznij od pensji, nie proponuję więcej niż... No. O, i relaska się ważny, dwa lata, przedłużony, nagrodzenie pięć tysięcy. No i to pasuje. I tak zróbmy, bo ja wam pokazałem, czasami będę wiadomo, czy się pokazywał. Zleć przedłużenie. No jest to nie dawam, mógł mi dawać, więc muszę tutaj wydać rozsądnie pieniądze w tej teraz Fifie. I to nas naprawdę. Bo jeszcze mamy dwa kontrakty, tak? Jeszcze mamy dwa kontrakty. Nie, trzy mamy kontrakty do przedłużenia. Fashion Sakala, o, on też jest zajebisty. Mm, a ja, ja nie mogę mu przedłużyć kontrakt. A, bo jest na wypożyczeniu. Dobra, to nie. No, negocjuj, zleć przedłużenia. Ile co miał? Chłop trzy tysiące. Zacznijmy od trzy tysiące. O trzy lata. No i gituwa. Jeszcze jeden nam został. No powiem wam tak, piszcie propozycję po tym sezonie, jak zainwestować pieniądze teraz, no bo to jest naprawdę już ciężki wybór. Jak inwestować w tej grze teraz, bo naprawdę to jest realistyczna FIFA. Mamy mało pieniędzy, więc no, musicie nam pomóc. I to ostro. cztery tysiące, dobra. No, musicie nam mega fest pomóc teraz, bo mamy, mamy realistyczną FIFA teraz. Realistyczną grę. Zobaczcie, jakie mamy teraz pieniądze. No troszeczkę powydawaliśmy dzisiaj. Finanse muszę zobaczyć, jak tam jesteśmy z pieniędzmi. Zarobek ma nadal milion. Na pensję piłkarzy dajemy już dwa miliony? Co? Serio? Okej. Więc no troszeczkę tutaj musicie nam pomóc w inwestowaniu pieniędzy, bo no ja jestem ciężko w tych rzeczy. I jak dla tego, że mam taką realistyczną FIFA, więc nie musimy za dużo kupywać. Nie możemy tak, tak już ryzykować faktycznie. Nie kupujemy nikogo przez kilka sezonów. Na razie mam taki skład, który nam wystarczy. Będziemy inwestować tylko w zawodników, którzy są na wolnym transferze. I to tyle. Rozważę twoją prośbę po...
Tam to, żeby był bardzo szczęśliwy. Więc no lecimy. No tak to było też negocjowanie klubów. No. O nie! A my z nimi przegramy. Teraz pomijam. Dawaj, widzę, pomijamy, co? E, pomijamy. No bank ten mecz przegram. Że nie ma szans, że ten mecz wygram. Z tymi ciulkami. Może jakimś cudem wygramy. Remis! Ja pierdolę, ej, klub, jednak mój klub jest dobry, skoro zremisować się z takim dobrym przeciwnikiem, bo to jest naprawdę dobry przeciwnik, jak na takim poziomie, naprawdę. Ja mamy, mamy trochę większy poziom i zremisowaliśmy, no brawo, będzie powtórny mecz chyba. Ej, serio, dobry mecz. Dobra, pomijamy dalej mecze, bo tutaj jesteśmy nadal w tym, kurde, w styczniu teraz, nie? Mm, dobra. Hmm. Tak, i tutaj widzimy, że to będzie łatwa decyzja. Ten jest, kurde, kluczowy. No jak tam nasz skład się rośnie, bo myślę, że po tym sezonie będzie ostro w górze. Tym bardziej, że dobrze strzelamy. Bukayo Sakal, Sakala chyba tam gra. Staller. No zobaczcie, jaki to mamy level wysoki. No zobaczcie. A on, ten to będzie na sześć, na sześć uleżów. On to będzie dobry chłop. No zobaczcie, jak tutaj się rozwija nasz klub powoli. By kupić jeszcze kogoś na tym, na tym napastniku, ale nie możemy wydać pieniędzy za dużo, mamy mało pieniędzy. No dziesięć milionów to jest naprawdę już mało totalnie. Jakby dał mnie, to już by miał totalnie przepierdzielone. Więc faktycznie musimy zrobić tak, żebyśmy kupowali tylko na tych wolnych transferach faktycznie, bo jeden głupi błąd i gdzie chyba bankructwo, bo ona chyba tak w FIFA jest, że bankructwo jest w tej FIFA. No nie wiem, jak to jest ta FIFA, czy traci się pieniądze na transferach, czy nie, ale no tego niestety nie wiem. Mamy, mamy mecz rewanżowy, też mecz tak zapominę. Mm, szybka symulacja, może wygramy jakimś cudem, bo to jest dobry przeciwnik. Yy... No przegraliśmy, ale to i tak dobry wynik, bo dobry to jest akurat przeciwnik. No, jakbym nawet jak ja bym grał, to jakby dali mi dobrą taktykę, to, to sam bym dał, nie, nie dałbym rady z tym typkiem wygrać, myślę. Bo to jest ten dobry przeciwnik na dobrym poziomie. Wiadomo, troszeczkę słabszy, wiadomo, ale jest i tak dobry, więc no. To jest udowodnienie, że nasi jesteśmy słabą drużyną i musimy grać dużo. Dobra, lecimy dalej. Dobra, lecimy dalej. Pomijamy tutaj, zobaczymy, zobaczymy jak to... Ej, może, może zobaczymy, widzowie, jak tam działa nas ten... Jak tam działa Liga Mistrzów. O kurde, nie, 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 tutaj dam sobie ten.
Jak tam? Gramy, wygraliśmy, dobra. Dobra, powoli będziemy kończyć ten odcineczek. Eee, oczywiście najpierw wam pokażę oczywiście tą ligę, jak tam wygląda i te sprawy, bo to też wiadomo. To musimy, muszę wam pokazywać. Następnie mamy, mamy mecz też w Lidze One. Mm, Popatrz, trochę jeszcze musimy zobaczyć. Dobra, zobaczmy, jak tam liga sobie radzi na razie, na którym jesteśmy miejscu. Na pierwszym! Ja pierdzielę! Mam, ej, tu my dużo kolejek zrobiliśmy. <laughs> Jesteśmy liderem, a mamy jedną kolejkę. Nie, mamy taką samą kolejkę. Jesteśmy liderami na pierwszym miejscu. No, czegoś takiego nikt nie widział. Naprawdę. Jesteśmy liderami ligi. No po prostu sztos. Ale jaja. Dobra. Zacznijmy sobie jeszcze Papa John's Trophy, jak tam działamy jeszcze. Mam teraz, o, mamy ćwierćfinał, bo my mamy tutaj gramy te mecze. My jesteśmy w ogóle z pierwszego miejsca w ogóle wyszliśmy. A, bo tutaj mamy tylko dwa mecze, tylko mamy. I tyle. To mamy ćwierćfinał. Odpadliśmy w ogóle, nie powiedziałem, że odpadliśmy z tego trofeum. Albo nie odpadliśmy. Albo ja nie widzę tutaj siebie. Druga runda. Gdzie my jesteśmy? Tak, odpadliśmy. Ja nie wiedziałem, bo ja tak mecze pomijałem, że jest masakra, że nie wiedziałem, że odpadliśmy. Dobra, zobaczmy, jak tam liga sobie, jak tam radzi Liga Mistrzów teraz. O, to jest naj, najciekawsze. Jak tam Liga Mistrzów teraz? UEFA Super Cup to nie, ale Champions League. Jak tam radzi sobie liga? Barcelona wyszło z grupy, wow. Możliwo. Real Madrid to wiadomo. Faza grupowa. To jest ta prawdziwa oczywiście, jest ta prawdziwa to jest oczywiście, nie? A nie, to jest inna w ogóle grupa, co jest? Jaka to inna? Lol. A to jest inna grupa, jakim cudem? Nieważne, ale okej. Zobaczcie, Liga Konferencji, to jest ta Liga Konferencji. Tu musimy być w tej Lidze Konferencji. Może, nie, może kiedyś. Postaramy się, żeby być w Lidze Konferencji, później w Lidze Europy, a później w Lidze Mistrzów. Czyli w prestiżowych rozgrywkach. To by było na tyle z tego odcinka, jaką mógłbym wam tutaj przedstawić. No mamy na razie styczeń. Będziemy pewnie jeszcze tak sobie trzy e, odcinki i chyba będzie koniec tego sezonu pierwszego i wam oczywiście go przedstawię, jak tam graliśmy. Może będziemy liderami grupy. I na pewno ten mecz sobie zagramy ostatni, żeby zobaczyć, jak podnoszą nasi puchar, bo to też jest ważne. Oczywiście tak musimy zrobić. Więc no cóż. Pewnie wejdziemy w końcówce meczu w symulacji i wtedy zobaczymy, jak podnoszą nasz puchar, bo musimy to zobaczyć oczywiście, nie? Bo będziemy za wszystkie puchary będę wam pokazał na odcinkach, więc no cóż. Widzimy się w kolejnym odcinku. Papatki. Yo!